Koszt wystrzałowej inwestycji to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Środki dało Ministerstwo Obrony Narodowej oraz częstochowski samorząd.
Siem, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. I chciałoby się powiedzieć, że witam na ostatnim filmie o ostatnim programie, który posiadam na trenażerze Katana Shooting. Ale to by się okazało nieprawdą, jeśli uda mi się nawiązać współpracę, o której na razie nie chcę <laughs> powiedzieć, bo wtedy to wcale nie będzie ostatni film, a pierwszy z kolejnych dwóch tysięcy minimum. Także zapraszam dzisiaj do poznania programu Pro Shooting Challenge, gdzie będę strzelał jako trzech zawodników z repliki Glocka na podczerwień. To będzie, to będę strzelał jako pierwszy zawodnik. Drugi, jako drugi zawodnik będę strzelał z y, repliki M P dziewięć dwa zero, y, też na podczerwień. I jako trzeci zawodnik będę strzelał z M P pięć na podczerwień. Dzisiaj taki pojedynek laserowy, bo niestety nie wziąłem ze sobą Shadowy S P zero jeden. Um, więc dzisiaj laserowy pojedynek, znaczy zawsze jest laserowy, tylko dzisiaj replikowy bardziej, o, repli, repliczany pojedynek. Um, aczkolwiek zobaczycie, y, jakie wymyśliłem utrudnienia. Generalnie zamiar mam taki, że po pierwszym każdym strzale wymiana magazynka. Wow, bo się ruszyłem. A, ruszyłem się i światłocień oddał strzał. <laughs> Po pierwszym strzale wymiana magazynka i przed ostatnim strzałem, przed ostatnim trafieniem celu też wymiana magazynka. O, a to nawet, nawet było ciekawe, jak się włączyło. Kurde, mogłem wam to pokazać. A właśnie, jak ja, patrzcie, jak ja. Myszka też jakby stanowi, yy, czy kursor myszki dokonuje to samo co strzał. I kiedy biorę replikę i dokonuję strzału, to też mogę kierować mychą. I jest, no, to jest to samo. I teraz zobaczcie, to tak tytułem wstępu, dlaczego to jest ostatni program, który pokazuję. I pokazuję to też z pewną dozą niedosytu, nie złości i już nie frustracji, bo do tego przywykłem. Aczkolwiek to jest program, który pokazuje tylko em, w celach rekreacji, tylko w celach zabawy. Najczęściej tata, dziecko. Najczęściej, nie wiem, no właśnie zabawowo, rekreacyjnie. Bo kiedy, bo nie mam po prostu sumienia albo trochę też odwagi tłumaczyć zawodnikom sportowym, którzy się przygotowują albo biorą udział, tak, w zawodach I P S C, co brał autor po prostu tego programu, tak? A jeśli coś brał, to powinien brać pół, nie? Zobaczcie, mamy kiwak tam w oddale, oddali podwójny, super, zarąbiście. Mamy zgodnie z przepisami I P S C ustawione cele, mamy e, białe są no-shooty, tak, brązowe e, kartony są tradycyjnie celami e, I P S C. No, no kurde, są przesłony, jest wszystko pięknie, tak? I zobaczcie teraz ten, yy, zobaczcie teraz, yy, co się stanie. Yy, oddaję pierwszy strzał do lewej dolnej tarczy. Widzieli? No kurde i drodzy Państwo, nie jestem w stanie, czy menadżer, czy, czy program nie pozwala wymusić oddania dwóch trafień, żeby tarcza była zaliczona. Ja się pytam, po jakiego grzyba wkładać tyle czasu, pracy, energii, żeby to wyglądało jak w I P S C, a nie jak zabawa, zabawka na, w, na plaży, po czym zrobić taką manianę, taką chałturę, nie? <laughs> No, jak ja mam teraz człowiekowi, którego przygotowuję do zawodów I P S C, wytłumaczyć, że no zapamiętaj, zawsze strzelamy dwa razy, tak, do papieru, a no popera tylko raz, nie? Zakładając, że go trafisz. Yy, no kurde, <laughs> nie znajduję merytorycznie yy, uzasadnienia. Jezu, tak mało brakowało, żeby było dobrze, nie? To nie, to musiał <laughs> sfidolić po prostu. No wszystko jest super, wszystko jest fajnie, tak? Ale powiedzcie mi, dlaczego tylko jeden strzał? To jest jeszcze o tyle dobrze ćwiczę, że znaczy staram się zauważać punkt trafienia, czy trafiam faktycznie alfę, czy to, co najczęściej mam, bo jednak strzelam niestety niechlujnie, albo osoba, która mnie uczyła, jak robić w I P S C, no nie zwróciła uwagi na to, że mam strzelać wolno, a celnie, tak? Że mam mieć wolno, ale same alfy. Ja po prostu, no, od samego początku, tak? Strzelałem, powiedzmy, że szybko, ale niecelnie, tak? Niecelnie to znaczy, że bardzo często albo przeważnie łapię Charlie, a delty też się niestety zdarzają. No i potem oczywiście na krótkim torze no nie mam tego faktoru, nie? I trzeba tam szorować po nizinach.
No i, no i tyle mam do pokazania, nie? To jest ten tytułem wstępu, że ja pierniczę. Byłoby tak fajnie, gdyby tu oddawało się dwa strzały po to, żeby przejść dalej. A nie jestem w stanie w ustawieniach ustawić wymuś dwa strzały, bo kurde, wystarczyłoby taką opcję stworzyć i żeby sobie ustawił zawodnik, tak? Raczej no, no tak, no użytkownik, o. Żeby sobie użytkownik ustawił, czy będzie strzelał zabawowo po razie, czy po dwa, jak w I P S C. Dobra, jakby jeszcze zmienili te tarcze na te I D P A, to tam już w ogóle wtedy można by było taką teorię dołożyć, że o, że to nie strzelamy I P S C, tylko I D P A i no właśnie tutaj w opisie toru jest strzelanie tylko po jednym razie, tak? W sekwencji, nie? Do tego, do, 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 do celu. To jeszcze jakoś bym to zrozumiał, nie? Ale, ale to to po prostu wstyd, hańba i wielka sromota, nie? Więc zabawowo korzystam. No tak, kiedy, a kiedy wiem, że przychodzi sportowiec, kiedy przychodzi ktoś, żeby zobaczyć, jak wykorzystać taki trenażer do swojego treningu dry fire, no to ze wstydu mu po prostu nawet tego nie prezentuję, nie? No dobrze, no to proszę Państwa, shooter się musi przygotować, bo tutaj dość szybko poleci. A powiedzmy, że jestem gotów, się ustawię. A, shooter, are you ready? Stand by. Jeszcze głosik zrobimy. I no. Aha. Teraz mi pouciekały magazynki. Aha. Aj, dwa misy tam z lewej, tak? Dobra, źle to pomyślałem. To trzeba jednak inaczej. Muszę odkładać te magazynki, bo mi będą uciekać. No dobra, to teraz szybko klocuch. Teraz zdążę, bo tu jest akurat trochę czasu na przygotowanie się pomiędzy zawodnikami. Na zejście i wejście. O!
To tyle i M P pięć. Tu coś kurde źle chwyciłem, magazynek i poleciał z dość mocnym dupnięciem. Dobra. Broń do boku, pierwsza kondycja. Shooter. Are you ready? Stand by. Chyba dwa misy, tu dwa majki na tym prawym. Eee, trzy misy łącznie. No i teraz e, jak przychodzą klienci, to zobaczcie, powiedzmy trzech kolegów przyszło, tak, trzech klientów na trening. Wrzuciłem im ten program i mamy wyłonionego, wyłonionego zwycięzcę na Glocku, bo był zawodnikiem numer dwa, tak? To dwieście osiemdziesiąt siedem punktów, powiedzmy. Ten drugi będzie pierwszy zawodnik, tak? dwieście osiemdziesiąt sześć, no i ten, czyli z S M W, a pierwszy z M P pięć był najwolniejszy. A tu zdjęcie zawsze robię, żeby potem mieć to zapisane, nie? I wysyłam tam print screena, czy zdjęcie po prostu wysyłam, y, wyniku, żeby było można zapamiętać, kto wygrał, bo to widzicie, na ile to pół minuty czy minutę było na tej tablicy i zgasł. No i tak to wygląda, nie? Czterech też można wybr-, wybrać, no ale powiedzmy dzisiaj z czterech replik nie strzelam. A tak wygląda Pro Shooting. A, zaraz. Dobra, lecimy dalej, bo to jest tylko Jakby to był Pro Shooting Holender, to nie była wcale jedynka. Ja nie wiem, który to był. To był któryś z nich, ale na pewno nie jeden, bo teraz wam pokażę jeden. Teraz wam pokażę jeden i strzelę go najpierw z Glocka. To na pewno nie była jedynka. No dobra, to się znowu ustawiam. Nie wiem, czemu tak łapki daje, ale dobra, niech będzie. Albo można dobiegać. No nie, dobra. O, standardowo. Stay erected będzie. No to super. Tyle dobrze, że można poćwiczyć przychodzenie przy misach. Okej, dobra. Coś tu zrypałem. Aha, pierwsze trzy coś tam były zmisowane, te plejty. To teraz wezmę S M W. Gotów.
Co jest? Zrypałem. Coś jest nie tak. Słabo, słabo. Aczkolwiek może dałem szansę, bo tam na Glocku też trzy misy były. Mm, dobra. Poprzednią rywalizację przegrała M P pięć. To się postaramy. Mm. Shooter, are you ready? No chyba lepiej, tak? Nie wiem, czy były te misy. Z tą M P pięć. Zobaczymy, czy ma szansę. Ale były trzy jednak. Były trzy. No pokaż. Ha! M P pięć się zrehabilitowała przed poprzednią porażką. The winner is... No dobra. To Glock i S M W chyba też na tym, na tej ostatniej scenie, tak? Na tej ostatniej grupie celów poległy. Dobra, i to był scenariusz pierwszy. Teraz dwójeczkę wam pokażę. Przygotuję sobie S M W teraz. Kurde, to powinienem z wymianą tych magów, ale musiałbym mieć podawana, żeby mi je szybko podawał, jak mi wylecą. Dobra. Lecimy. No źle.
Dobra. To było S M W. No to lecimy z Gloczkiem. Boczkiem. Albo Glock będzie bez łapek do góry, ale nie, dobra, niech będą, bo ma być tak samo. Tak? I M P pięć. Hmm. Zrobię to z lewej. Ha! Ha! Poszło. <laughs> Na lewo, na lewaka. Mm. Albo na lewusa. Dobrze. Ja myślę, że to już powoli. Jest już nasz czas. Zobaczymy tylko, czy M P pięć dała radę. Nie dała rady. Wtopiła chyba z Glockiem. Zapraszam Was, jeśli stwierdzicie, że to jednak ma sens i rozumiecie autora, <laughs> co miał na myśli, to zapraszam także na treningi z tym programem. Tym bardziej, że jest ich jakby pięć scenariuszy, prawda? E, Pokażę Wam wszystkie pięć, ale to może z Shadowką, jedynką jak będę strzelał z palnej, tak? Wtedy to ma jakiś, powiedzmy, większy realizm, większy sens. No ale to tak jak mówiłem, napracować się, zrobić po prostu to oprogramowanie, po czym spierniczyć tą całą robotę i nie móc otrzymać gratulacji, bo kurde, jeden strzał wprowadził, no. No nie kumam, nie kumam, jak można być takim darmozjadem, takim lekkoduchem, nie? Tak jakby nie wiem, co ten autor nie miał świadomości, że wiedział, jakie są cele, tak, w I P S C, a nie wiedział, że się strzela dwa razy do kartonu. No kurde, nie rozumiem. A co wy na to? A co wy o tym myślicie? Czemu on tak to sfajdaczył? Czemu on to tak zjarał? <laughs> Ym, napiszcie w komentarzach. A zainteresowanych zapraszam na treningi do Katana Shooting i Bezpieczna Strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.